Jeśli chcesz nauczyć się boksować, musisz zapoznać się z tymi trzema najważniejszymi ciosami. Jeden z podstawowych ciosów w boksie to lewy prosty. Wyprowadzamy go, prostując rękę w łokciu, zaciskając mocno pięść. Musimy pamiętać, żeby ręka była idealnie prosto i delikatnie zasłaniamy barkiem szczękę. Bijemy zarówno lewy i analogicznie prawy prosty. Ba, ba. Drugim równie ważnym ciosem jest cios sierpowy. Uderzamy go, ustawiając przedramię równolegle do podłogi, jednocześnie zasłaniając ręką szczękę przed ewentualnym uderzeniem. Pięść oczywiście zaciśnięta, kciuk na palcach absolutnie w środku dłoni. I znowu uderzamy go dynamicznie, w jak najkrótszej drodze i w ten sam sposób uderzamy prawy sierpowy. C, c, bach, bach. I ostatnim ważnym ciosem jest cios z dołu, czyli inaczej hak. Wyprowadzamy go w jak najkrótszej drodze, uderzamy go od dołu. Prawy hak, lewy hak. Uderzony precyzyjnie może zakończyć walkę, czyli na wątrobę albo idealnie w podbródek. To są podstawowe ciosy i z tych ciosów układamy całe kombinacje. Teraz już wiesz, ćwicz wszystkie trzy i zostaw obserwację, jeśli chcesz więcej bokserskich wskazówek.